Witajcie, z tej strony MaSzIn GaAaN. Kochani, zapraszam na horror pod tytułem Hylophobia. Tak więc zaczynamy. Intro było, znaczy menu było całkiem fajne. Student Collection, bla bla bla. O kurczę. Okej. Łapię. To musiał być naprawdę długi lot. Tak jest, to był strasznie długi lot. To był pewnie zamach terrorystyczny. Dobra, ale... The fuck? Czemu tam teraz nie ma ogniska? Patrzę, kątem oka widzę ognisko. Patrzę, naprzód nie ma ogniska. Dobra. Co to jest? Co my tu mamy? Latarkę. Pick up a note. Press... Co? Find three orbs. I bądź wolny. A skąd ja ci znajdę trzy orby, co? Eee, czekajcie. C. Orb. dwieście pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeden, o co chodzi? A to co to jest? Mamy G P S-a. Aha, dobra, poczekajcie, ile tam było? dwieście pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeden. Dobra, idziemy chyba w złą st-, czekajcie. Musimy obejść tą górę. dwieście pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeden. Dobra, to idziemy teraz dobrze. Dobra. Idźmy prosto, trafimy. O, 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 czyżby to tam? Tak, to tu. Cześć. Pick up an orb and a note. No to dobra. Aha. czterysta siedem, czterysta czternaście. Dobra, myślę, że jak będziemy tędy szli, będzie... Aha, czekajcie, tylko musimy iść... O, super. Serduszko zaczęło bić. Będzie się działo. czterysta siedem, czterysta czternaście. Dobra. Nie wiem, czy się obracać za siebie, bo albo się zgubię, albo coś tam nie wyskoczy, albo jedno i drugie. Co to jest? Halo?
Co to jest? Kim jesteś, brzydalu? Czemu się na mnie patrzysz? No bez kitu to się na mnie patrzy. A jedę w złą stronę. Aha, dobra. Ta czaszka mi przeszkadza. Jak mogę iść, jak mi ta czaszka przeszkadza? The fuck? Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdzielę! Kurwa. Ja pierdolę. Uff. Pamiętajcie, jak usłyszycie ps, to się kurwa nie odwracajcie. Nigdy. Czekajcie, bo spada nam... O, teraz będziemy szli dobrze. Dobrze. Teraz powinno być ok. Powinniśmy znaleźć teraz drugiego orba. Kur... Ja pierdzielę, no. Co za głupia gra. Ale w porównaniu do tamtego to było nic. Po prostu skupmy się na zadaniu. O, o, o. Mamy orba, mamy. O nie, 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 nie odwrócę się. Chyba cię pokurwiło nieźle. Dobra. sześćset jeden osiem dwa siedem, sześćset jeden osiem dwa siedem, sześćset jeden osiem. Przestańcie mnie straszyć. Dobra. Mam nadzieję, że trafimy jakoś. Co tam jest? Co tam jest? Dobra. Idziemy dobrze w końcu. sześćset jeden osiem dwa siedem. A. Nie szepcz mi. Nie szepcz, proszę cię, grzyby płoszysz. Nie, idź sobie, idź sobie pedale. Co, będziesz tak patrzył, głupio? Masz problem, człowieku? W dupie cię mam, idę dalej.
O, sześćset jeden, co? Ile sześćset jeden, tak? osiem, dwa. Kurczę, to trudne nawet. Nie, źle idę. O, tu idziesz szybko, ale mi chodzi o ten na dole. No dobra, no to będę szedł tak. Taki spokój. Chodzimy po lesie. Nie wiadomo, co robimy tak naprawdę. Czekajcie, ostatni orb. Ha! Am I dead? Maybe no. To be continue. Kochani, gra pod tytułem Hylophobia była to wersja alfa zero jeden trzy. Link będzie w opisie. Jak widzieliście, można było się przestraszyć <laughs> grając w tę grę. Polecam zagrać sobie i samemu się przekonać na własnej skórze. A my widzimy się w kolejnych horrorach, tak więc cześć, do zobaczenia.